Część druga sadzenia ziemniaków już nam pięknie wyrosły na parapecie w mieszkaniu. A więc teraz przesadzam je do worków, zwykłych worków tam po węglu czy po czymś. Na dno nasypałem ziemi gdzieś z 20 parę centymetrów. Przesadzam tego naszego ziemniaka i później zasypię jeszcze, rozwinę worek, zasypię, żeby to wszystko było pod ziemią. Zaraz to wam pokażę. Z tych naszych skrzynek, które na oknie postawiliśmy, teraz po kolei wyciągam te sadzonki, bo już jak widzicie, mimo dosypywania ziemi od góry, one już na tyle urosły, że ten pojemnik będzie za mały, a jest na tyle ciepło na dworze, że robię to na dworze. Teraz rozwijam worek i będę zasypywał ziemią tak wysoko, aż przykryję te łodygi. O, to jest resztka ziemi jeszcze z pojemnika, ale mamy całą taczkę ziemi z kretowiska i tą ziemią właśnie z kretowiska do końca dopełnimy ten worek. I te worki postawię w kotłowni. Tam jest temperatura z 15 stopni spokojnie, więc one nie zmarzną, a będą sobie rosły. O, dosypujemy ziemi cały czas. Tyle, żeby przykryć te łodygi. Dokładnie. No i jak nasypię ziemi dotąd, worek po kolei rozwijam, bo będę dosypywał ziemi. Te bardzo wyrosły, więc tutaj tylko dałem 3 te krzaki. No i tak zostawię. One jeszcze tam trochę podrosną. No i zostawimy, aż nie wydadzą plonów. Ja tu jeszcze mam jeden mały, taki niewyrośnięty za dużo, więc go damy tutaj. O, żeby poziomami było mniej więcej to samo.
I tak jak mówię, teraz już dosypuję, żeby przykryć prawie pod liście, bo to jeszcze urośnie, więc musi mieć ziemi sporo. No i to by było, jeżeli chodzi o przesadzanie ziemniaków z pojemników, które stały na parapecie w domu, do worków. Jeżeli macie głębokie pojemniki, no to mogą zostać w tych pojemnikach i tylko ziemi dosypywać. No ale już wstępnie liczyłem na to, że te moje pojemniki mają być tylko po to, żeby puściły liście, a później dam do worków. Może następne ziemniaki, które będę sadził, po prostu kupię wysokie donice. No zobaczymy. Na razie tu jest, jeżeli chodzi o worki, to jak widzicie przysypuję i wstawimy to do kotłowni i sobie będą rosły, ponieważ ziemniak nie wymaga ani, powiedzmy sobie szczerze, nie wiadomo ile światła, czy też innych rzeczy, więc ziemniak rośnie wszędzie, byleby miał dobrą ziemię i od czasu do czasu go podlać. I tutaj właśnie w kotłowni będą sobie stały te worki z ziemniaczkami. No i będą coraz bardziej wyżej rosnąć i coraz wyżej trzeba będzie ziemi dosypywać i odwijać te worki. No i zobaczymy, co później z tego wyjdzie. Na pewno nadkręcę trzecią część, żeby wam pokazać, ile wyszło tych ziemniaków.